Poznaj jeden z najbezpieczniejszych podpisów elektronicznych. Infinite eSign. Szybki i intuicyjny proces podpisu cyfrowego, który wymaga tylko kilku kliknięć myszką. Pracodawca wybiera rodzaj dokumentu i przesyła go na tablet do podpisu. Klient podpisuje dokument na tablecie. Zapis cech biometrycznych zawarty w podpisie jest nie do podrobienia. Każdy otrzymuje na swojego maila podpisany dokument. Każdy podpisany dokument trafia również do archiwum pracodawcy w chmurze. Sprawdzanie autentyczności podpisu elektronicznego jest łatwe dzięki analizatorowi, w którym badamy jego unikalne cechy biometryczne takie jak prędkość i nacisk, których nie można podrobić. Możesz go użyć do zbadania podpisów różnych dokumentów. Zyskujesz bazę niepowtarzalnych podpisów, które są łatwe do zweryfikowania. Podpisujesz dokumenty w kilku kliknięciach. Infinite eSign. Postaw na najbezpieczniejszy podpis elektroniczny. Zaufaj sprawdzonym rozwiązaniom.